Zewsząd słyszycie, że nieruchomości biją rekordowe ceny i zwykły śmiertelnik nie może sobie na nie pozwolić? To nieprawda. Dzisiaj pobawię się w agencję nieruchomości i zaprezentuję wam najpiękniejsze domy i mieszkanka, w których możecie zadomowić się na dłużej. Przed wami najlepsze housingi w grach MMO. Do tego MMORPGa podchodziłem kilka razy. To wychodził nowy dodatek do World of Warcraft, to wziął mnie sentyment na Lineage 2, to premiera jakiejś singlowej gierki. A gdy w końcu udało mi się zagrać nieco dłużej, to mozolność fabuły po prostu mnie wykończyła, ale o tym więcej możecie posłuchać w moim filmie, który aktualnie wyświetla się w prawym górnym rogu. Natomiast sam housing to już inna sprawa i prezentuje się rewelacyjnie. Mamy do dyspozycji albo prywatne domy, albo siedziby przeznaczone dla gildii. Nasze domki są częściowo instancjonowane, aczkolwiek mamy ich ograniczoną ilość i nieraz trzeba poczekać na wolną działkę. Dostępne są w różnych wariantach wielkościowych i są w pełni kustomizowane. Masz ochotę hodować chocobo? Nie ma problemu. A może rekin w sporym akwarium? Proszę bardzo. Do tego szeroka gama tapet, podłóg i mebli, a także możliwość hodowania roślin. Natomiast z siedzibą gildii wiąże się świetna sprawa. Otóż posiadają one prywatne komnaty dla każdego z członków. Co prawda opcje kustomizacji wtedy są nieco ograniczone, ale możliwość zamieszkania w jednym z 512 pokojów brzmi świetnie. Zresztą tylko rzućcie okiem, co ludzie wyprawiają w siedzibach gildii. Poza tym taka miejscówka umożliwia otworzenie specjalnego warsztatu, gdzie wspólnie z innymi członkami naszej kompanii możemy budować statki powietrzne. Właściwie jedyną korzyścią z posiadania domu w Elder Scrolls Online jest więcej miejsca na trzymanie ekwipunku, dodatkowe teleporty i manekiny do okładania. Za to jak to wygląda? Na początku do wyboru mamy jakiś podrzędny pokój w urokliwej karczmie, ale z czasem, gdy zdobędziemy odpowiednie osiągnięcia i wzbogacimy się nieco, to w nasze ręce wpadną domki Dunmerów czy rezydencje Khajiitów. Oczywiście każdą z tych siedzib możecie przyozdobić meblami własnej produkcji lub ozdobami, a nawet NPC-ami zdobytymi podczas podróży. Do tego dom możemy dzielić z kolegą lub kilkoma koleżankami, jak to woli. A jeśli jesteśmy prawdziwymi kolekcjonerami, to od czasu do czasu pojawiają się domy limitowane, na przykład w postaci statku. Każdy dom jest instancjonowany, ale dzięki temu niektóre prezentują się rewelacyjnie i są to na przykład całe wyspy lub ogromne rezydencje. Oj, grało się swego czasu. W Albion Online nie tylko dostajemy dom, ale całą wyspę. Nie ma problemu, żeby posadzić nieco owoców, roślin, a nawet hodować przeróżne zwierzęta, które z czasem posłużą jako wierzchowce. Żeby jednak czerpać korzyści z farm i hodowli, musimy o nie regularnie dbać, a także posiadać umiejętności na odpowiednim poziomie. W domu z kolei możemy postawić meble, które dają różnego rodzaju premie i uszczęśliwiają pracowników. Tak, możemy zatrudnić ludzi, którzy od czasu do czasu będą wyruszali na misję po różnego typu surowce. Wszystko jest na tyle rozbudowane, że tak naprawdę możecie logować się do gry i nie opuszczać własnych włości, a będziecie mogli zbierać surowce, wytwarzać ekwipunek, wierzchowce czy mikstury, a następnie sprzedawać i zarabiać. Jest to jeden z sposobów gry, który niektórym z Was bardzo przypadnie do gustu. Jeśli jednak przesiadywanie na własnej wyspie Wam się znudzi, to do akcji wkraczają również przeróżne warsztaty w miastach, których możecie stać się właścicielem i czerpać z nich zyski.
Do tego należy również wspomnieć o wyspie gildyjnej czy o kryjówkach gildii ukrytych gdzieś tam w dziczy. Generalnie jest gdzie odpocząć po wojażach i napić się zimnego piwa. Jeśli chcecie posłuchać o Albionie nieco więcej, to właśnie teraz w prawym górnym rogu ekranu pokazuje wam się film.
Mówiąc o housingu w grach MMORPG, nie można pominąć klasyka, jakim niewątpliwie jest Star Wars Galaxies. Wprawdzie oficjalne serwery gry zostały zamknięte w 2011 roku, to produkcja żyje pod nazwą SWG Legends i liczy sobie ponad 1000 aktywnych graczy. W SWG możemy zakupić dom, który stanie się częścią większego miasta. Wprawdzie nieruchomości możemy mieć wiele, jednak tylko jedną z nich możemy wskazać jako główną i to na podstawie jej lokalizacji otrzymamy obywatelstwo. Każde miasto ma swój limit mieszkańców, więc jeśli nasz dom umiejscowimy w przeludnionej okolicy, będziemy zmuszeni płacić większe podatki. Jeśli chodzi o budowanie i dekorowanie, to mamy tutaj sporą swobodę. W przeciwieństwie do wielu innych MMORPGów, nie mamy z góry narzuconych pól, w których możemy umieszczać przedmioty. Będziemy więc mieli wiele opcji przy kształtowaniu wyglądu domu, umieszczaniu ścian czy rozmieszczaniu naszych trofeów i mebli. Housing pozwala nam na przechowywanie przedmiotów, ale niesie za sobą również wiele innych plusów. Pod naszą wirtualną strzechą możemy bowiem spotykać się ze znajomymi, kraftować przedmioty oraz ukrywać się przed atakami innych graczy. Domy biorą również udział w konkursach organizowanych przez administrację gry, a najbardziej klimatyczne i pomysłowe mogą liczyć na specjalne nagrody. Nic tylko odłożyć trochę kredytów i znaleźć swój kąt w Star Wars Galaxies.
O tym MMORPG wspominałem już przy okazji najlepszych darmowych MMORPGów, tu również zapraszam do innego filmu. Mówiłem, że to miejsce alternatywnego życia ze względu na stopień rozbudowania i nie inaczej jest z housingiem. Pełna kustomizacja, jeśli chodzi o rozmieszczenie pomieszczeń oraz ich wyposażenia, a do tego sporo opcji niespotykanych nigdzie indziej. Który MMORPG może pochwalić się możliwością umieszczenia własnego lochu w domu, albo komnaty skarbów, w której mamy szansę zmierzyć się z potężnymi przeciwnikami i zgarnąć za to nagrody, a może własna kaplica, w której będziecie ofiarować szczątki pokonanych wrogów. Jeśli to nie wystarcza, to na zbudowanie czekają więzienia, sale tronowe, jadalnie, komnaty portali i wiele, wiele więcej. Housing w tym MMORPG-u wyróżnia jedna, ale za to jakże interesująca rzecz. Chodzi o brak instancjonowości. Każdy zbudowany przez nas dom widnieje na mapie i jest widziany przez każdego gracza, który podróżuje po świecie ArcheAge. Ma to oczywiście swoje wady. Działkę w pięknym i praktycznym miejscu ciężko dostać i zazwyczaj jest to możliwe tylko podczas premiery nowych serwerów, gdzie po kilku dniach rozpoczyna się rezerwacja działek. Do tej pory zastanawia mnie, dlaczego nie jest to powszechne rozwiązanie w grach MMO. Wystarczy wyznaczyć odpowiednie tereny pod domostwa i voilà, Prezentuje się to bardzo dobrze, nie psuje klimatu, a wręcz go buduje, gdy mamy świadomość, że w każdą z tych nieruchomości zostało włożone serducho jakiegoś gracza. Jeśli chodzi o więcej szczegółów, to typów budowli mamy sporo, wraz z ogromną ilością mebli, które możemy wytworzyć sami. Dodatkowo możemy wykorzystać działki na swój własny las, uprawę niezwykłych roślin lub hodowlę przeróżnych stworzeń. Utrzymanie wszystkiego kosztuje, ale świadomość, że nasze włości są widziane przez każdego, motywuje, żeby się wykosztować i postarać. Jak to w życiu bywa, sąsiad musi zazdrościć. Pogadaliśmy o dość leciwych grach, a tu New World doczekał się dużej aktualizacji, a także za kilka dni startują zupełnie świeże serwery, więc czemu by jeszcze nie podhypować i powiedzieć kilka zdań o jego housingu. A jest o czym? Cała mapa w New World jest podzielona na terytoria i w każdym z tych terytoriów w głównym mieście możecie zakupić dom. Opcji zazwyczaj jest kilka w różnych miejscach miasta. Każdy dom może się rozwijać i będzie służył wam za miejsce, do którego możecie się teleportować, albo za magazyn. Natomiast jest tutaj jedna bardzo interesująca mechanika i wiąże się ona z trofeami. Otóż trofea, które umieścicie w waszym domu, realnie wpływają na niektóre z waszych statystyk. Przykładowo możecie umieścić trofeum zwiększające szczęście na rzadsze ryby. Dodatkowo co tydzień ekspedycje, czyli dungeony w New World, podlegają mutacjom i z tej okazji gracze często zmieniają również trofea, aby zyskać przewagę podczas walki z konkretnymi przeciwnikami. Poza tym mamy zupełnie odrębną profesję craftingową, która zajmuje się właśnie wytwarzaniem mebli. Biorąc pod uwagę, jak bardzo zbieranie surowców i wytwarzanie przedmiotów jest rozbudowane w New World, to właściwie możemy zatrudnić się tam jako pełnoetatowy stolarz i projektant wnętrz w jednym. W 2018 roku dowiedzieliśmy się, że Wildstar od nas odchodzi, a wielka szkoda, bo to, co można było tutaj robić na własnej wyspie unoszącej się w kosmosie, no, było przerażająco rozbudowane. Oczywiście mogliśmy modyfikować typ naszego domu, ale prócz tego mieliśmy możliwość wznoszenia przeróżnych budowli, takich jak ogródki, kopalnie, warsztaty, a nawet miejsca challenge, w których mogliśmy wziąć udział ze znajomymi. Ale to jeszcze nic. Każdy element, drzewo, mebel, futurystyczne łóżko można było umieścić w dowolnym miejscu i w dowolny sposób. Co więcej, można było je także skalować. Ogromne łóżko postawione na ścianie? Nie ma najmniejszego problemu, powodzenia w spaniu. Dawało to ogrom możliwości, bo z małych elementów można było stworzyć jakąś większą całość i element, którego twórcy nie oferowali. Przez to, że przedmioty mogły być umieszczane w dowolnym miejscu, mogliśmy stworzyć na przykład tor przeszkód lub zupełnie alternatywną budowlę. Ciężko to wszystko wymienić, a kto nie spróbował, no ten niech żałuje. Niektóre MMORPG z housingu zrobiły dodatek, ale Albion Online czy RuneScape tak bardzo rozbudowały tę mechanikę, że jakbyś dał pograć dziewczynie, to nie połapałaby się, że to nie Simsy. Bardzo ciekawa mechanika, której życzę sobie i tobie w jak największej ilości MMORPGów, bo gdzie otworzyć browara po godzinach przygód, jak nie we własnym domu. Zapraszam na Discorda, żeby poznać super ekipę do gry i życzę miłego dnia, do następnego.
Psst, kierowniku, wbij na Discorda.